Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie po raz kolejny i dzisiejszy materiał będzie poświęcony ActBlue. A cóż to takiego jest? Przyjrzymy się właśnie tej najważniejszej platformie fundraisingowej w amerykańskiej polityce. Nosi ona właśnie nazwę ActBlue. Powstali w 2004 roku i ActBlue stał się kluczowym narzędziem finansowania kampanii dla demokratów. Jednak w ostatnich latach znalazła się ta platforma w centrum kontrowersji i w centrum starć politycznych. Jest to amerykańska organizacja non-profit działająca jako tak zwany PAC. A PAC to nic innego jak Komitet Akcji Politycznej. Założona została, tak jak powiedziałam, w 2004 roku. Jej celem jest ułatwienie demokratycznym kandydatom i organizacjom zbieranie funduszy poprzez małe, indywidualne darowizny online. Od swojego powstania platforma zebrała ponad 16 miliardów dolarów na rzecz kandydatów i inicjatyw związanych z Partią Demokratyczną. No ale tak jak powiedziałam przed chwilą, to jest platforma w takim celu założona była, żeby właśnie przyjmować indywidualne, małe darowizny online. Większość takich darczyńców, którzy zadeklarowali się pomoc Partii Demokratycznej, zazwyczaj deklarują się na takie właśnie małe sumy pieniędzy. 5 dolarów, 10 dolarów, 20 dolarów. Czasami są to wpłaty co miesiąc, czasami co jakieś na przykład 3 miesiące, ale pojawiły się różnego rodzaju tutaj kontrowersje i oskarżenia. W 2024 roku pojawiły się zarzuty, że niektórzy darczyńcy mogli dokonywać wpłat w imieniu innych osób. Jest to oczywiście niezgodne z prawem wyborczym. Przewodniczący Komisji Administracji Izby Reprezentantów, pan Bryan Steil, wskazał na potencjalne wykorzystanie tak zwanych słomianych darczyńców, gdzie osoby rzekomo dokonywały darowizn na ActBlue, podczas gdy w rzeczywistości środki pochodziły zupełnie z innych źródeł. Czyli ktoś przekazuje pieniądze na kampanię, ale używa do tego cudzych danych. Czasami te dane są skradzione.
Niektórzy Amerykanie na przykład dopiero z sieci dowiadywali się, że niby coś wpłacili. Były takie przypadki wielokrotnie, że ludzie dowiadywali się na przykład, że wpłacali rzekomo jakieś sumy pieniędzy w innym stanie, a na przykład oni w tym stanie nawet nigdy nie byli. Tak więc to nie były przypadki raz, dwa, trzy, dwóch, trzech ludzi, tylko to były przypadki dosyć częste. Zresztą pan, którego teraz widzimy właśnie tutaj w tle, to jest pan James O'Keefe. On również zajmował się bardzo dokładnie tym zagadnieniem i tym problemem, a nawet odwiedzał domy takich właśnie darczyńców, żeby zapytać ich bezpośrednio, czy pan, czy pani składała na przykład darowiznę na ActBlue. I na przykład czasami taka osoba powiedziała, że tak, rzeczywiście składałam jakąś darowiznę na ActBlue. Następne pytanie było, jaką sumę pani wpłacała albo jaką sumę pan wpłacał. I tutaj na przykład właśnie pojawiała się suma 20 dolarów, 100 dolarów czasami, ale wtedy James O'Keefe podawał tej osobie sumę na przykład 50 tysięcy dolarów albo 100 tysięcy dolarów, na co osoba, która była przez Jamesa O'Keefe'a pytana, oczywiście reagowała, no nie, właściwie nie wiedziała, jak zareagować, ponieważ zazwyczaj to byli ludzie, którzy nawet nie mogli takiej sumy pieniędzy przekazać na demokratów, na ActBlue, ponieważ po prostu nie byli aż tak zamożni. Tak więc to były wielokrotne przypadki takich właśnie zajść, kiedy to ludzie niby wpłacali 50 tysięcy, 100 tysięcy dolarów, a tak naprawdę albo w ogóle nie wpłacali tych pieniędzy na ActBlue, albo były to sumy o wiele, wiele mniejsze. I właśnie James O'Keefe tą sprawą się zajmował. Natomiast istniały również obawy, że platforma mogła umożliwiać przyjmowanie darowizn od zagranicznych podmiotów. To jest zabronione w amerykańskim prawie wyborczym. I właśnie tak prawdopodobnie mogło być w przypadku tych ludzi, którzy mówili, że absolutnie nie składali takich darowizn na rzecz ActBlue. Istnieje taka możliwość, że pieniądze, które demokraci, które ActBlue przyjmował od tych rzekomych ludzi, których nazwiska pojawiały się na stronie internetowej ActBlue, że tak naprawdę te darowizny przychodziły z zagranicy, a tylko żeby wzbudzić tutaj pozory, że wszystko jest legalnie, następnie ActBlue napisał na przykład na stronie internetowej, że te pieniądze zostały wpłacone przez darczyńcę o takim i takim nazwisku, w takim i takim stanie. Tak więc podpisywali, że tak powiem, podszywali większą sumę pieniędzy pod konkretne nazwiska, które być może rzeczywiście wpłacały w przeszłości jakieś pieniądze na ActBlue. W październiku 2024 roku wspomniany przeze mnie właśnie przed chwilą Brian Steil, czyli przewodniczący Komisji Administracji Izby Reprezentantów, wydał wezwanie do ActBlue, domagając się dokumentów dotyczących polityk weryfikacji darczyńców i potencjalnych luk, które mogłyby zostać wykorzystane przez zagranicznych aktorów do nielegalnego uczestnictwa w amerykańskim procesie politycznym. Krytykowano ActBlue za niewystarczające środki weryfikacji darczyńców, co mogło prowadzić do nadużyć. W odpowiedzi na te zarzuty ActBlue wprowadziło zmiany w swoich politykach weryfikacji darczyńców, w tym automatyczne odrzucanie darowizn dokonanych za pomocą zagranicznych kart przedpłaconych i kart podarunkowych. A inna sztuczka na przykład była taka: rozbijanie dużych wpłat na wiele wpłat mniejszych, tak aby wyglądało, że pochodzą od wielu osób. Tym sposobem można ominąć limity dotyczące jednej osoby, bo oczywiście są również takie właśnie limity. Według raportu ActBlue nawet instruowało pracowników, żeby szukali powodów, by przyjąć wpłatę, zamiast ją dokładnie sprawdzić. No ale teraz właściwie dlaczego ja o tym mówię? Otóż mówię o tym dlatego, że kilka dni temu administracja Trumpa postanowiła zająć się tym właśnie problemem. A problem jest naprawdę duży. Tak więc właśnie kilka dni temu Donald Trump podpisał nowe memorandum, które ma uderzyć w nielegalne wpływy zagraniczne na amerykańskie wybory. Chodzi właśnie o nielegalne darowizny z zagranicy oraz przekręty polegające na podszywaniu się pod inne osoby przy wpłatach na kampanie wyborcze. Trump otwarcie zarzucił, że popularne platformy do zbierania funduszy, takie chociażby jak ActBlue, ale również inne, brały udział w praniu pieniędzy i omijaniu przepisów o finansowaniu kampanii. Mówiąc prościej, wpłaty od zagranicznych kont, używanie skradzionych danych osobowych i fałszywe nazwiska. Tak więc Donald Trump tutaj wywołuje kolejną wojnę i bierze się za kolejną sprawę, za kolejny problem.
Na celowniku zresztą nie tylko znalazł się ActBlue, ale to właśnie ta platforma została wymieniona z nazwiska, czy też z imienia w raporcie Kongresu. Ujawniono, że w trakcie kampanii w 2024 roku setki wpłat na ActBlue pochodziły z zagranicznych adresów IP oraz z kart przedpłaconych, co, tak jak powiedziałam wcześniej, jest oczywiście nielegalne. Prokurator generalna Pam Bondi dostała od Donalda Trumpa konkretne zadanie. Ma zbadać całą sprawę i ma zdać raport w ciągu 180 dni. A Trump zresztą sam obiecywał podczas kampanii wyborczej, że chce naprawić wybory i chce przywrócić uczciwość wyborów. Tak więc to na pewno jest bardzo poważna kwestia w dążeniu właśnie do przywrócenia uczciwości wyborów. W marcu 2025 roku podpisał rozporządzenie wykonawcze o ochronie amerykańskich wyborów. Na wiecach wyborczych, tak jak powiedziałam, również zapowiadał, że zlikwiduje luki w systemie i zrobi porządek z nieuczciwym finansowaniem. Ale jak reaguje na całą tą sytuację ActBlue? No, oczywiście można się tego było domyślać. Mówią, że jest to nagonka polityczna. Sama organizacja ActBlue na razie nie odpowiedziała, co prawda, na prośby mediów o komentarz, ale wcześniej, w 2024 roku, stwierdzili, że śledztwo to czysto polityczna zagrywka. W ich oświadczeniu padły słowa, że to taktyka zastraszania, która ma zniszczyć siłę drobnych darczyńców wspierających progresywne idee. Mimo to zapowiedzieli, że wzmocnią systemy bezpieczeństwa, zwłaszcza po tym, jak stany Teksas i Virginia same rozpoczęły śledztwa w tej sprawie. Tak więc czekamy na rozwój sytuacji. Jest to kolejna poważna sprawa, którą zajął się Donald Trump. To był jedyny i ostatni temat na dzień dzisiejszy. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i do następnego razu.